Good morning, Kambodża. No to co, wstaliśmy wcześnie rano. Anka też, czyli zapowiada się jakaś u, przygoda. Jedziemy. No, dalej niż za miasto. Kawałek dalej. Zostańcie z nami, zobaczycie, jaka niespodzianka. No słuchajcie, gruba wyprawa się szykuje. Obydwoje plecaki na plecach, jedziemy. Ale nie skuterem. Skuterem tylko kawałek, a dalej to już samochodem jedziemy. Na razie. No i słuchajcie, to jest ten samochodzik. Tym samochodem jedziemy na wycieczkę dalszą. Chodźcie z nami. No hej, jedziemy. Kawałek drogi już za nami, ale jeszcze. Uuu, jeszcze, jeszcze. Ale fajnie, wygodnie. Słońce nie świeci jeszcze, zachmurzone niebo, klima chodzi. O, Anka śpi. Także spokojnie jedziemy do przodu. A gdzie? To zobaczycie później. <laughs> Na razie. Anka! No. Trzeba rozprostować trochę kości na, na C P N-ie. <laughs> Bo już człowiek zesztywniał, no ale jesteśmy już w połowie drogi, nie? Także krótka toaleta i jedziemy dalej, nie? Dobra, słuchajcie, jedziemy już dwieście kilometrów za nami i mijamy takie fajne miasteczko też klimatyczne, malutkie, ale dużo, dużo wszystkiego, bardzo dużo różnych szczegółów. O, tutaj nie wiem, czy co to jest. Szkoła, czy ratusz może. O, tu straż pożarna. Jest kolorowo. Po jednej i po drugiej stronie. Po drugiej stronie szyby są brudne, dlatego z tej strony jeszcze otworzyłem, także najlepiej to wygląda. I jedziemy. Jakaś góra, anten pełno tutaj nabudowane, z każdej strony wszędzie pełno anten. Babcia jedzie na zakupy. No dobra, jedziemy dalej. No słuchajcie, dojeżdżamy do granicy powoli. Na razie jesteśmy na krzyżówce. Małe miasteczko, ale zapylone. Sam pył tutaj jest.
Wszędzie jakaś budowa, remonty. Tylko Maliniaka nie widać, ani Karwowskiego. Jesteśmy w Poipet, czyli miasto przygraniczne z Tajlandią. Tak, także już pewnie wiecie, gdzie my jedziemy. Tak jest, do Tajlandii. Przeżyć przygody różne. <laughs> O, tu jaki wysoki budynek. Wieżowiec. Mm. Ale zakurzone, bardzo zakurzone to miasto jest, wiecie?
Takie miasteczko robotnicze.
Wszystko. Tak, tak, ale i, i, i ta zieleń, te palmy, to wszystko jest tak zakurzone, samochody, wszystko. Nie wiem, co tu tak pyli. I kiosk na kółkach oczywiście. Tak jak wszędzie.
Jest bojkot.
No i bugienwilia fioletowa. No to jesteśmy. Granica kambodżańsko-tajska. Po drugiej stronie już widzimy Tajlandię. Czyli przechodzimy na drugą stronę. No to słuchajcie, oficjalnie możemy powiedzieć, że witamy w Tajlandii, nie? <laughs> Właśnie przekroczyliśmy granicę kambodżańsko-tajską, nie? No i będziemy zmierzać dalej. Także chodźcie z nami. <laughs> Na razie. Już teraz tak, teraz już oficjalna. To było częście, po prostu przejście takie, nie? Strefa taka wolna. Ale teraz tak, teraz już jesteśmy, jak to się mówi? Nie Susdej, tylko tak, teraz już mówimy Sawadee Krap, tak?
Po drugiej stronie.
<laughs> No, także jest już, jest już Tajlandia pod naszymi stopami. Idziemy. No słuchajcie, no to jesteśmy na dworcu w Koszalinie. <laughs> Nie, żartuję, no. Jesteśmy na tym dworcu początkowym i czekamy. Mamy dwie godzinki do, do odjazdu. Pociąg ładnie, po-, S K M K ładnie czeka. Także klimatyzacja jest taka, że po prostu co drugie okno jest bez szyby, nie? Także o, no można, no.
Ale tu można zajrzeć do pociągu, zobacz.
Zajrzymy później. Także Gdynia Główna Osobowa, następna stacja. <laughs> Także mamy, mamy dwie godzinki, trzeba jeszcze kupić kartę SIM miejscową i, i jazda po Tajlandii. <laughs> Długa nas czeka. Bez trzymanki, no. Słuchajcie, no to co? No siedzimy w tej S K M C do Koszalina, y, do Bangkoku, nie? W Wejherowie się pociąg zatrzymał i nie wiem, skąd oni się wzięli, nie? No po prostu wsiedli w Wejherowie na, do tej naszej S K M-ki. Zobaczcie, kto to, nie? Tadam! <laughs> To uciekinierzy, zobaczcie, napotkaliśmy ich i wskoczyli w ostatniej chwili do pociągu. Także jedziemy razem do Koszalina, nie? <laughs> Na razie stoi jeszcze, nie? Ale ciepło.
Skoczyliśmy do pociągu, bo wiemy, że, że, że autobusy i lotniska są obstawione.
No właśnie, i do jakiego... Z klimą, nie? No klima działa tak co, co półtora metra. <laughs> Także klimatycznie, nie? I czeka nas teraz pięć godzin. <laughs> Jazdy S K M-ką do Bangkoku.
A może nawet sześć.
<laughs> Także pojedziemy, nie? O, o, tam już chyba gwizdnął gwizdek. Już słyszałem gwizdek, chyba ruszy zaraz ten, ten wagonik, zaraz ruszy. Odpalimy, zobaczymy. Przepraszam, a do Wejherowa w którą stronę?
W tamtą.
Aha, dobra. No dobra, jedziemy, ale za oknem widoki jak w Polsce. Przystanek Rozłazino, Nawcz, Kętrzyno. <laughs> No takie widoki. Gdzie tu ta Tajlandia jest? Darek. To wygląda jak w Rozłazinie. <laughs> Jak u nas. Jak u nas.
Szczebieszynie.
Normalnie jak w Szczebrzeszynie, gdyby nie ci ludzie, nie? O, drzwi.
Żeby nie ci ludzie, nie?
Gdyby nie ci ludzie, to by wyglądało jak droga do Kętrzyna. <laughs> Dobra, jedziemy, no. A tu babcia jakieś orzeszki, czy, czy jakieś takie, o, nasionka, coś tam do, do rzucia. I nawet przed chwilą tańczyła jeszcze trochę, o, jeszcze babcia zatańczy, no, w pociągu, widzisz? <laughs> A u nas babcia gdzie? W przychodni, no. Także, także tutaj nie ma reumatyzmu, tutaj ludzie, tutaj ludzie nie chorują, tu babcia tańczy, no, <laughs> zamiast... <laughs> No, mały postój był. Oczywiście mijanka, bo, bo przecież Pendolino. Mała mijanka, nie? Wszędzie drzwi pootwierane, bo gorąco, gorąco jak w piekle, nie? Także tu, z tyłu też. O, ale wąskie te przejścia. Powiem wam, wszędzie nisko, trzeba się schylać. Pomalutku jakoś do skutku, tak? Pomalutku do skutku, nie? <laughs> No.
Po łyżeczce, po
Tam już ludzie już coraz więcej wysiadło, także będą wysiadać, będzie coraz więcej wolnych siedzeń. Będzie można się położyć jeszcze trochę. <laughs> O.
O, tutaj tata idzie. Jajeczka na sprzedaż ma. O, ładne jajeczka, tu jakieś ogóreczki po, po, po tego ugotowane. O, chyba baluciki jakieś. A wiadrze? A wiadrze, a woda chłodna, no. To czyli, czyli wszystko co potrzebne. Oprócz kawy. A kawy bym się napił. Obiadek.
Złowił.
Co to za wiocha? Bang Dong Bai, tak? O, bugenwilia pomarańczowa, różowa, fioletowa, ale ładnie. No i taki dworzec tu, o, Bang Dong Bai. Jak się wam taki dworzec podoba? Z drugiej strony jakaś wioska mała. Już wykończeni delikatnie, nie? Już obklejony. Pod prysznic chcę, pod prysznic. Następna stacja w drodze do Bangkoku. No już, już nawet zapowiada przez megafon. Tu następna babcia z jakimiś jedzonkami idzie. Mały dworzec kolejny. Następna stacja. Większe miasteczko.
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจ ดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
Co? Pociąg wjechał na tor pierwszy przy peronie drugim. Hello. Hello. Oh, for YouTube channel, you know? Mm. You. Hello. Okay. <laughs> Dzieciaki. Śmieszne, wesołe, no dobra. No słuchajcie, pomalutku, pomalutku dojeżdżamy do tego Bangkoku, nie? Już jakieś pierwsze wieżowce widać. Pomału, pomału, to jakaś elektrownia.
Chyba za dziesięć piętnaście minut będziemy wysiadać. A zaraz będzie Bangkok główny osobowy. <laughs> Tyle czasu już, kurde, wymęczeni. To jest masakra. Anka! Gdzie ty tam jesteś? Fajnie? Tyle czasu. Cały dzień w podróży, słuchajcie. A to jest przód naszego pociągu, a tutaj lokomotywa jakaś zabytkowa. Ciufcia. To jest prawdziwa ciufcia. <laughs> No i dworzec główny. Ciekawe, w którą stronę teraz. <laughs> Kto zgadnie. Ale klimat taki, taki oldschoolowy, nie? Zrobione to na jakiś taki, nie wiem, coś mi się kojarzy ten dworzec gdzieś z czymś, nie wiem z czym, ale gdzieś, gdzieś to, gdzieś to już widziałem. No, myślę, że na filmach. No dobra, słuchajcie. Wysiedliśmy z tego pociągu, znaleźliśmy tak taryfę i jedziemy na Khao San Road. Szukać czegoś do spania, <laughs> żeby się wykąpać w końcu po całym dniu tej eskapady. Człowiek obklejony w tym pociągu, kurde, tam kurz, wszystko naraz, pot i oblepienie. Wszystko się klei. No dobra, wyjechaliśmy, zaraz zobaczymy, jak to będzie tam centrum wyglądało. Tutaj to na razie przy tym dworcu to tak nic się niekoniecznie dzieje. O, tu tuk-tuk dyskotekowy.
No, no ja przyszłam się ze szczakiem, więc
Co tam jest, pałac tego?
Ale
นี่ King King Thailand King.
Yeah, yeah. Król. To też przez most chyba będziemy przejeżdżać, królewski.
Jak czytałam, nie, to sam Bangkok, żeby w ogóle zwiedzić, w miarę zwiedzić.
Tak. To jesteśmy na tym Khao San Road. <laughs> W Bangkoku, kurwa. Tam jest imprezownia, nie? Ale młyn jak smok, nie? Dobra, jakaś pierwsza przebitka, nie? Także lecimy, no idź tam. No i słuchajcie, dobra. Przyjechaliśmy na miejsce na Khao San Road. Wynajęliśmy pokoik, zamknie się za dwadzieścia za noc. Znaczy za dobę, nie? No, także na razie tam zatrzymujemy się tu, zobaczymy, co dalej będzie, co jutro. Na razie jest, jest dobrze, idziemy, idziemy do miasta popatrzeć na tą imprezownię, co tam słychać, nie? No. <laughs> A tu z wyjścia z tego naszego hotelu, słuchaj, nawet nie wiem, jak się nazywa ten hotel. <laughs> Jestem nieprzytomny po tej dzisiejszej, dzisiejszej podróży, nie? Nawet nie wiem, jak się nazywa ten nasz hotel.
Kaosa.
Khao San? Hotel? Nie, to... <laughs> ja, ja, ja.
No dobra, słuchajcie. <clears throat> Przyjechaliśmy coś zjeść. Znaczy przyszliśmy coś zjeść. I będąc w Tajlandii, nie, no nie obejdzie się o spróbowaniu pataja, nie? Ja wziąłem sobie pataja chicken. No to co, to smacznego, nie? Pataja weszło. Trzeba wciągnąć, bo już człowiek głodny jak wilk. Ale powiem wam, że... Mm. Dobre, naprawdę dobre. Każdy powinien tego spróbować. No i oczywiście życie nocne. No tak, to jest, to jest prawdziwa Tajlandia, słuchajcie. <clears throat> Idziemy szukać apteki. O, jest apteka, bo ta wysypka nie przechodzi. No dobra, wstaliśmy rano po nocy ciężkiej. Imprezowy hotel na ulicy Khao San Road. Ten młyn trwał chyba do czwartej. Cała buda się trzęsła. Łup, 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 łup. Jeszcze klimatyzacja jak traktor, nie? Tragedia. Trzeba stąd uciekać gdzie indziej. Zobaczcie, jaki mamy widok z balkonu. <laughs> Ja, ja nie mogę, nie. Tragedia, ku. Blaszane dachy na dole, ta imprezownia tutaj jakieś. Tam nikt nie mieszka chyba, przecież nie był w stanie nikt wytrzymać tutaj.
Widok, słuchajcie, to jest nic w porównaniu z tym, co się działo w nocy, nie?
O, tam nie, nie. Nie, no dramat, nie.
Cały budynek chodził po prostu pod nogami, jakby żył.
Cały budynek się trząsł. Kto wymyślił ten hotel?
Klimatyzacja chodziła jak traktor, która się włączała i wyłączała.
Kto ten hotel wymyślił? No dobra. Wstaliśmy. Idziemy gdzieś na śniadanie, a tak wygląda Khao San Road rano. Także mało ludzi, można swobodnie przejść, bo później to jest Saigon, nie, się robi. Idziemy, jakiś breakfast. No dobra, to znaleźliśmy to śniadanie, bo tutaj imprezownia jest, także śniadań nie za dużo. Ale, ale jedno miejsce się, się znalazło, street foodzik, nie, i, i tylko, i tylko pataja była, nie?
Jedno miejsce się znalazło.
Także no, no musimy zjeść pataję. <laughs> Śniadanio, śniadanio, obiad, no. Smacznego. No, słuchajcie, oczywiście nie omieszkałem wjechać sobie windą na samą górę, nie? On top, ale tutaj, tutaj widać na Khao San Road na dole, ale tutaj dachy to tak za bardzo nie widać jeszcze.
Chciałem, myślałem, że to będzie widać całą ulicę, ale jeszcze tak nie widać, ale za to pokażę wam panoramę. Jakieś niebo takie lekko zamglone jest, nie widać tego dobrze, ale coś tam, coś tam może zobaczycie, nie? Centrum Bangkoku. No musi w nocy robić robotę, nie? To musi w nocy dobrze wyglądać, no bo teraz to tak niekoniecznie, nie? I słońce z tamtej strony wschodzi i takie mówię, jest delikatnie zamglone to niebo, także tego nie widać. Dobra, jedziemy dalej. No to co, słuchajcie, to opuszczamy jeden hotel. Jedna noc nieprzespana, ciężka, imprezowa, nie? Na Khao San Road. I teraz idziemy trzysta metrów dalej, do następnego hotelu.
Na drugą stronę idziemy.
Na drugą <laughs> stronę, ale tam ma być ciszej niby, nie? Także zobaczymy. Bądźcie z nami, hej. No to zapraszamy do, do nowego hotelu. A gdzie ona gdzie jest? A tu!
No powiem wam, wow, nie?
No, no jest, kurczę, nie?
Jest różnica.
No nie ma, nie ma dwóch zdań. No dwadzieścia złotych więcej, ale no jest, jest różnica, nie? <laughs> No, dwadzieścia złotych robi robotę, tak? No i będzie można to okno w końcu zamknąć. Nie no, kurczę, powiem wam, że...
Wow.
A gdzie mamy ulicę? A, akurat na...
Tylko tu akurat trzeba uważać z tym progiem, weź stań.
Aha, aha. Ty, ale to nie jest imprezownia. Imprezownia jest tam, to dobrze. To jesteśmy na boku. To...
Bo tu można zahaczyć nogą, zobacz.
Widzę, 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 no jest grubo, nie? Ale widok jest... <laughs> Widok, widok, widok na sla...
Widok jest egzotyczny, jest egzotyczny, azjatycki.
Wi... Widok na... Widok na slumsy, ale że tu ktoś mieszka, mój ty panie. No bo tam jest ta imprezownia cała, nie?
To jest kwestia przyzwyczajenia.
No dobra, do środka. Dobrze, można, kurde, zamknąć ten, ten. Mam nadzieję...
Tylko trzeba zaznaczyć, to dwa ostatnie pokoje w tym hotelu.
Dwa, dwa ostatnie pokoje w tym hotelu. No właśnie, mam, na, mam nadzieję, że, że nie będzie zbyt głośno. O, mamy tu jeszcze taką tą, widzisz? Także to może będzie, może będzie szczelne, może nie będzie takiego hałasu, nie?
O kurde. No na pewno zawsze to jakieś życzenie, nie?
O! No dobra.
Zobacz, jak
No i to jest miejscówka, czyli dach z, nasze, z naszego, naszego hotelu, nie?
miejscówka dla nas. W końcu na właściwym miejscu.
No, tu jest widoczek, co? A ten basen, poczekaj. Ten basen jest tu. Czyli co, my jeszcze mamy... My jeszcze mamy basen na dodatek, tak? O, ale grzeje. O kurde. To jeszcze ma, mamy... To jeszcze basen mamy. Zobaczcie. Pięknie. To jeszcze...
Tu jeszcze mam, o, tam jest ten widok na ten most duży, dwa wieżowce, no pięknie, powiem wam. A jeszcze się pokąpiemy w basenie. O, muminki z przodu. Gitara.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.